Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Zapowiadałem już, że będzie lodowy komes na święto Porteru Bałtyckiego, ale troszkę się sprawa opóźniła. <laughs> Troszkę się sprawa opóźniła. Dwa opóźnienia. Jeden to druk etykiet, drugi to szkło degustacyjne, które ma towarzyszyć, czy, czy uwaga, nie to, nie kulawka. Na, na nóżce cienkiej takie ładne degustacyjne szkło, które ma być w zestawie z tym komesem i jeszcze dwoma innymi na Milo Piwo. I opóźniła się etykieta, opóźniło się szkło, no i w związku z tym tak naprawdę dziś tego piwa nie ma w sprzedaży. Dostałem przedpremierowo, natomiast ono jest już w przedsprzedaży, jest preorder. Można go sobie zamówić albo pojedynczo, albo właśnie w zestawie z dwoma jeszcze innymi komesami wymrażanymi i właśnie wspomnianym szkłem degustacyjnym. I to, co tutaj mamy? To jest wymrażany imperialny porter Old Forester Barrel Aged. Eee, czyli, no w sumie edycja limitowana, sześć tysięcy butelek. Porter bałtycki uwarzony z myślą o wymrożeniu, bardziej treściwy, z domieszką karmelizowanego słodu żytniego, piwo, którym uczcimy stotrzydziestopięciolecie browaru. Pierwsza wymrażanka była, ta pamiętacie co w lodzie była, co ją tam rozkuwałem, była na stotrzydziestolecie browaru, czyli już piąty rok wymrażania piwa przez, yy, przez Fortunę, także to piękna, yy, piękna rocznica. Yy, Wymrożony porter o imperialnych parametrach trafił na długie miesiące do beczek po bourbonie Old Forester. Tak uzyskaliśmy gęsty, likierowy i rozgrzewający trunek ze śladem leżakowania w drewnie, akcentami suszu owocowego i ciemnych owoców pestkowych. W piwie znajdziesz też nuty kokosa i wanilii. I teraz tak, o co tu chodzi? Chodzi o to, że normalnie do tej pory wymrażany był po prostu komes. Brali komesa yy, i go wymrażali. Natomiast teraz uwarzono imperialnego komesa, którego w całości wymrożono, czyli nie, nie było go nigdzie w sprzedaży i nie będzie. Um, on miał ekstrakt około dwadzieścia pięć i pół plato i dziesięć i pół procent alkoholu już miał. To ma pozorny ekstrakt, czy taki teoretyczny czterdzieści osiem plato, czyli powyżej tak naprawdę jopejskiego, bo jopejski ma czterdzieści pięć. Ale mówię, to jest teoretyczny, nie? Czyli, czyli nie, nie, nie było takiego ekstraktu nigdy, tylko taki by był, żeby móc uzyskać to piwo, nie? A alkohol to dwadzieścia jeden procent. Kurka rurka. To mało które wino ma Nie no, właściwie wina tyle nie mają, bo to już muszą być jakieś mega wzmacniane, bo po prostu drożdże tego nie uciągną, nie? Znaczy drożdże tego nie uciągną. To muszą już być, musi być już wymrażanie, czyli e, najpierw jest piwo mocne, potem się pozbywamy z niego wody, wobec czego całość się zatęża, tak? Czyli e, jest ta sama ilość alkoholu, ale w coraz mniejszej objętości całego piwa, nie? Czyli było na początku dziesięć i pół, zostało praktycznie drugi raz zatężone, co wcale nie oznacza, że została połowa tego piwa, bynajmniej, bynajmniej, dużo mniej niż połowa zostaje. Składniki. Woda, ekstrakt słodowy jęczmienny, słód jęczmienny pilzneński czekoladowy, palony, jęczmień prażony, słód żytni karmelowy, chmiel odmian goryczkowych, drożdże. E Piwo kosztuje na Milo Piwo trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Pewnie będzie też w sklepach specjalistycznych. Natomiast zestaw kosztuje trzech komesów wymrażanych, ale nie trzech takich samych, tylko jest ten. Więc jest komes wymrażany ten, Old Forester, komes wymrażany Jack Daniels, ten, który był wcześniej, i komes wymrażany malinowy. To razem kosztuje sto dziewiętnaście, przesyłka free. No i do tego jest e, piękne szkiełko takie degustacyjne na nóżce. E, wysyłka jest na stronie napisana piątego lutego, ale prawdopodobnie zacznie się wcześniej, jak tylko dojedzie szkło, plus jak tylko e, Milo Piwo, czy w zasadzie Browar Fortuna, ogarnie temat zestawów z Amburaną, bo e, prawda, spotkała ich klęska urodzaju, zwana czasem w branży efektem Kopyra, i po prostu przerosło ich y, <laughs> ilość zamówień. Kilkanaście osób pracuje nad tym, żeby te zestawy, y, które wcześniej były y, w sprzedaży i które chyba nawet jeszcze w tej chwili są, e, czyli cztery amburany, e, tak, są jeszcze, e, cztery amburany i tamte inne komesy w bardzo dobrej cenie i też z przesyłką za free, więc te zamówienia po prostu najpierw muszą być wysłane, no po prostu pierwsze zamówienie, które chronologicznie muszą być wydane, dopiero będą wy, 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 mogły być wysyłane te wymrażane komesy. Plus jest taki, że rzeczywiście przy zestawie, no bo przy pojedynczym to już trzeba zapłacić przesyłkę. No to to jest darmowa przesyłka, więc tutaj w sumie was nie interesuje, czy zamówiliście wcześniej zestaw ten komesów, czy, czy tutaj ten. Dobra, dość tego gadania, bo nie o to chodzi. Chodzi o to, jak wyszło. Kapsel firmowy, szeroki, grawerowany laserem. Z tego, co mówił mi Marcin poprzednim razem.
Ach, to jest podobno beczka po Old Foresterze First Fill. E, ale to chyba e, musi być First Fill, bo e, jeśli to jest bourbon, to e, on może być tylko raz napełniany. Tutaj na etykiecie jest taka mała historia, ale to już zobaczycie. E, idealnie klarowny, e, ciemny, ciemnobrunatny, z takim rubinowym przebłyskiem, praktycznie nienasycony, bez dwutlenku węgla. E, można nasycić takie piwo potem sztucznie przy rozlewie, ale po co? E, dwutlenek węgla będzie sprawiał, że ono będzie bardziej agresywne, więc w sumie nie ma sensu. Moim zdaniem e, nie ma sensu próbować tego niżej niż szesnaście stopni. Raczej szesnaście osiemnaście. E, rodzynki, mm, suszone owoce, trochę wanilii, trochę ten, ale generalnie aromat nie jest ostry. Jest taki subtelny, bym powiedział. A zobaczmy jak w smaku. Nie no, nie uwierzyłbym, że to jest dwadzieścia jeden procent. O wow, ale to jest mega dobrze wyleżakowane. Nie no, to, to jest nie do uwierzenia, że to jest dwadzieścia jeden. Czuć rozgrzewanie, owszem, ale ono też jest subtelne. Przede wszystkim czuć co? Wanilię, ale jest takie, ale takie przyjemne rozgrzewanie. To jest piwo na zimę. Szkoda, że odwilż przyszła. <laughs> Słodkie. E, nie pomylicie z jopejskim. Dlaczego? Dlatego, że tutaj ten ekstrakt teoretyczny czterdzieści osiem został odfermentowany aż do dwudziestu jeden, a w jopejskim nie da się osiągnąć takiego poziomu, nie? Czyli to jest dużo mniej słodkie niż jopejskie. W ogóle nie zgadłbym, że ani to ma dwadzieścia jeden procent, prędzej bym powiedział dwanaście procent, jedenaście procent. Eee, no i też ten ekstrakt teoretyczny. Ten. Oczywiście jest to słodkie, ale niesamowicie gładkie. Jest goryczka. Nie jest to ulep, nie jest to za słodkie. Jest słodkie. Prawie że sklejają się, prawda, usta od tego, od tej słodyczy, ale prawie. Mm. Przyjemne rozgrzewanie. Przede wszystkim to jest bardzo dobrze zrobione piwo. Albo bardzo dobrze zrobione, bardzo dobrze wymrożone piwo lodowe. Dlatego, że no być może też leżakowane, bo to generalnie wygląda tak. Najpierw się waży piwo, potem się je wymraża, a potem się je daje do beczek, tak? No bo y, masz mniej tego piwa, nie? Więc nie wiem, ile ono w tych beczkach spędziło czasu, ale widocznie na tyle długo, że mm, Ale pięknie jest to, pięknie jest to takie krystalicznie e, przejrzyste. To jest, to wygląda jak jakaś taka, no nie wiem, no łycha, nie? E, no nie wiem, whisky może jest troszkę jaśniejsza. E, ale wygląda to pięknie tutaj w, tej, w tym, w toni tego y, piwa odbija się ten grawer, prawda, czy tam ten nadruk tego komesa. Wygląda to magicznie. E, dobra, teraz czuję bardziej to rozgrzewanie. Cały czas, cały czas, już ileś chwil minęło od tego przełknięcia, cały czas czuję to rozgrzewanie. I teraz co jest najlepsze w tym piwie? Najlepsze w tym piwie jest to, że jak sobie ściągniecie ten kapsel otwieraczem nieniszczącym kapsli albo jakimkolwiek innym na zasadzie dźwigni, to możecie sobie to zamknąć. Nawet nie trzeba w lodówce trzymać. Możecie to w szafce trzymać, bo po co w lodówce? I nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście spróbowali sobie jutro albo nawet za tydzień. Tu pi- w, te, w tym piwie nic się nie stanie. Ono wam nie skwaśnieje, ono wam się nie odgazuje. Może się troszkę utlenić, ale też bym myślę, że raczej jest to ten. Także to może być yy, tak, przygoda na kilka tygodni. I do tego zachęcam, bo wypicie takiej trzysta trzydzieści dwudziestoprocentowej, no to to jest odpowiednik co? Yy, no, jakiś szczeniaka, tak? <laughs> Jakiejś takiej, yy, no nie, nawet nie, takiej małej piersióweczki, no nie, dwusetki, dwusetki yy, wódki, to takiej słabej, takiej słabej. W każdym razie, no nie o wódkę chodzi, nie o alkohol. Chodzi o to, jak to smakuje. Smakuje bardzo dobrze. Smakuje bardzo dobrze. Pachnie porterem. Pachnie porterem bałtyckim. I to jest też piękne. Bo to nie jest takie, wiecie, że, że to nie smakuje jak... No, mogło, wymrozili, to już mogło być cokolwiek. Barley wine, ris, czy, czy, czy tam co, cokolwiek innego. Nie. Czuć, że to jest porter bałtycki. On jest muśnięty tą um, beczką, tą, tą wanilią. No dobra, muśnięty to można, ale nie, nie naparza, tak? To znaczy ta beczka nie naparza, nie jest jej za dużo. <laughs> Oczywiście, co to znaczy za dużo? Im więcej, tym lepiej. Ale chodzi mi o to, że czuć charakter porteru. Nie tak jak na przykład u Wojtka nie było czuć charakteru porteru. Mówię oczywiście o eleventh Anniversary. Mm, ale jest to prawdopodobnie najlepiej ułożona y, wymrażanka, najlepiej ułożone piwo lodowe od Fortuny. Mimo że chyba jest jednym z najmocniejszych, te dwadzieścia jeden procent. Chyba któreś już miało dwadzieścia jeden procent, ale poprzednio na przykład ten, ten Jack Daniels, to on miał mniej tego alkoholu. Ehm, No powiem wam, że yy, to jest pięknie zrobione piwo. I cały czas w nim czuć, że jest piwem. Yy, I cały czas w nim czuć charakter porteru bałtyckiego. To jest moim zdaniem osiągnięcie. To ma potencjał na leżakowanie, bo jeśli się utleni w jakieś śliwki, ten to będzie tylko bogatsze. Piękna wanilia, bo ja może troszkę, ja tak powiedziałem, że muśnięte beczką. Nie, ta wanilia jest wyraźna, ona jest wyraźna, ona jest, ona, on, ona dopełnia ten porter, ale, ym, ale ona jest wyraźna. To nie jest taka, nie naparza, tak? Także myślisz, że dodali aromatu. Nie, e, ale je, jest wyraźna. No powiem wam tak, yy, piękne piwo. Piękne piwo i myślę, że chyba najlepsze wymrażane piwo z Fortuny so far. Yy, zachęcam do albo podzielenia się nim z kimś, albo degustacji na kilka razy. Yy, piwo naprawdę ma potencjał. I ma potencjał do leżakowania. Piękna sprawa. Wasze zdrowie. Także yy, można zamawiać. Yy, wiadomo, że dostawa będzie za jakiś czas, yy, ale, ale naprawdę warto. Przy czym yy, dodajmy, że prawdopodobnie też piwo trafi do sklepów specjalistycznych. Znaczy, w sumie nie dopytałem o to, ale dlaczego by miało nie? sześć tysięcy butelek to jednak trochę jest. Myślę, że tyle nie sprzedadzą przez Milo Piwo. Więc piwo będzie dystrybuowane tam, gdzie się pojawiały inne wymrażane komesy do tej pory. No i myślę, że to dobrze. Natomiast kto chce mieć pewność, że dostanie, albo też, że dostanie to bardzo ładne szkło, które gdzieś tu zaraz wkleję, to, no to myślę, że warto zamówić zestaw. No bo sto dwadzieścia złotych to jest po prostu każdy ten w cenie czterdzieści złotych i szkło gratis. Dobry deal. Wasze zdrowie.